Witam wszystkich bardzo serdecznie po trzydniowej nieobecności. W końcu mam czas, by nagrać kolejny odcinek z gry The Hunter Call of the Wild. Musicie mi wybaczyć, ponieważ obowiązki spadły na mnie jak grom z jasnego nieba i kompletnie nie miałem czasu, by nagrać dla was gameplaya. Moi drodzy, tam coś się chyba jakiś zwierzak porusza. Zdaje się, że to jest łoś, a raczej samica łosia. Tylko ja nie wiem za bardzo, gdzie ona tam jest. Ale przypomnijmy sobie, co mieliśmy w poprzednim odcinku, bo zbytnio już nie pamiętam, co nam zleciła doktor Alena. Już patrzymy tutaj, dziennik misji. Wybierz się do schroniska na wschodniej części Holmu Zwierolowa. Obejrzyj zepsuty kład. To akurat zrobiliśmy. Mieliśmy problem ze znalezieniem tego kłada, ale okazało się, że po prostu go nie zauważyłem. On był bardzo blisko tego schroniska. I poszukać w okolicy śladów stóp, sfotografuj ślady wielkiej stopy. To akurat też znaleźliśmy i idź tropem wielkiej stopy. Aha, czyli te tutaj tropy, które nam się tutaj podświetlają, mieliśmy iść śladem Czeczuni, tych żartownisiów bodajże. I tutaj jest też ten kład. A ja tam widziałem samicę łosia i spróbuję ją zawołać. I zapoluję na nią, bo przecież jest niedaleko, a okazja na polowanie może się nie nadarzyć, bo teraz będziemy wykonywać zadania główne u doktor Aleny, a ona już chyba, kurczę, dalej sobie poszła, ale popatrzcie, tu mamy te ślady Czeczuni wielkiej stopy. Tylko wiecie co? Ona niby biegnie kłusem, ta wielkostopa, ale zanim pójdziemy, to ja bym chciał iść zupełnie inną stronę. Mianowicie chciałbym sobie odblokować ten punkt obserwacyjny, żeby idąc śladem tej Czeczuni, wielkiej stopy, odblokowywać jakieś punkty terenowe, ambony myśliwskie, żeby później nie biegać po tym półwyspie, że tak powiem, czy to może nawet wyspa jest, chyba tak. Idąc właśnie tym tropem, odblokować sobie po kolei jakieś ciekawe punkty. Więc ja na razie nie idę tym tropem, tylko idę sobie tutaj właśnie do tego punktu obserwacyjnego. Te tutaj ślady mogą poczekać, bo zawsze mogę się wrócić. A ja sobie pójdę do tego punktu obserwacyjnego. No jest trochę duża odległość, bo ponad 700 metrów, ale mieliśmy w tej symulacji znacznie większe odległości, więc to nie będzie żaden problem. I możemy coś przy okazji zapolować.
No tutaj nawet całkiem fajnie wszystko widać, ale śladu samicy łosia nie widzę. Pewnie uciekła już dawno. Moje wyposażenie nie zmieniło się absolutnie nic. Czekajcie, czyżby ślady tutaj Czeczuni były dalej, czy nie? Czy to są zupełnie inne ślady? Tutaj jest piżmowiec syberyjski. Idę tam właśnie przez ten zamarznięte jeziorko, dostanę się na ten punkt obserwacyjny i dopiero coś będziemy kombinować. Bo widzicie, tu mam 254 metry, zdaje się, trop. Oddalam się od tropu Wielkiej Stopy i idę zobaczyć ten punkt obserwacyjny. Tutaj właśnie przy takich punktach mogą jakieś zwierzaki być. Trzeba się na spokojnie rozejrzeć. Zobaczmy. Ja sobie tutaj zobaczę najlepiej przez lunetę, nie będę zmieniał na dalmierz. Będzie troszkę szybciej. O, widzicie? Jest tam samica. Zobaczmy. Teraz akurat dalmierz, bo muszę zobaczyć odległość, trywialny. Kurczę, trochę lipa. No ale dobra, spróbujmy tutaj ją zawołać, może podejdzie troszkę. Zew godowy, to super, o to chodzi. Wejdę sobie tutaj taką szczelinkę, żeby mnie nie było zbytnio widać i spróbuję zawołać jeszcze raz. Tu mam jakiś punkt nie, to nie jest punkt obserwacyjny, tylko ambona zdaje się myśliwska. Zobaczymy, czy da się nabrać. Może wystarczy. Mam tutaj Rino. Może z Rino strzelimy, zobaczymy. Oho. Kurde, jeszcze jedna jest. Samica. Wejdę trochę niżej, żeby mnie nie zauważyły. Bo druga też tutaj gdzieś jest, niedaleko. Poczekajcie, gdzież to jest ten wabik? Mam. No nie będę tutaj kombinował. Użyję Rino. A ta druga gdzie jest?
Dobra, mam, a ta druga gdzieś tu. A dobra, niech ucieka. Ważne, że ustrzeliłem jedną samicę. Tam już nie chciałoby mi się biec w drugą przeciwną stronę, więc nieopłacalny byłby strzał. Dobra, nieważne. Mamy samicę. <clears throat> Tutaj widzimy strefę wodopoju. Upolowana od strzała. Serce, lewe płuco i dlatego. No ale Rhino też ma swoją moc. Dobra, zatwierdzamy. Nagroda pieniężna. Od razu sobie odblokuję tutaj ambonę myśliwską. No trudno, uciekła. No ale nie chciałbym też kiepsko trafić, biec po całym tutaj terenie i jej nie znaleźć, bo też tak mogłoby się skończyć. Dobra, mamy tutaj ambonę myśliwską odblokowaną i prawie pół kilometra do punktu obserwacyjnego. Nie jest to tak daleko. Jest coraz bliżej. Może przy okazji jeszcze jakiegoś zwierzaka ustrzelimy. Zobaczymy, co tutaj będzie nam się pojawiać. A tutaj są jakieś kolejne tropy. Zobaczmy, do kogo należą. Pewnie piżmowiec. No oczywiście. Piżmowców tu się aż roi. No ale nie roi się ich tak dużo jak na przykład w Kolorado. Bo tam w Kolorado to naprawdę, no zwierzak na zwierzaku. Jeden na drugim siedział. I cały czas praktycznie w każdym momencie dochodziło do pojawienia się kolejnego zwierzaka. Ładnie tutaj mamy graficzkę GTX 1660. Daje z siebie wszystko. Gra światła, cieni, wszystko jest w porządku. Na pewno wiecie, że była niedawno premiera RTX-ów 3060 Ampere, czy jakoś tak. Jeśli się pomyliłem, to sorki. Nie za bardzo obserwowałem tą sytuację. Bardziej interesuje mnie to, co się dzieje w świecie gier, aniżeli podzespołów komputerowych. Znaczy tak mniej mogę powiedzieć. No ale z tego co wiem, no to posiadacze RTX 2060 Ti no to plują sobie w brodę. I zobaczycie, jak będzie niedługo na różnych platformach sprzedażowych wystawione te karty na sprzedaż. Tego co wiem, RTX najnowszy jest o 70% mocniejszy od RTX 2080, 2060, sorki. Poczekajcie chwileczkę. Troszkę mi się pomieszało. Mianowicie RTX 3080 jest lepszy od RTX 2080 Ti.
O 70%. No to powiem wam szczerze, że to jest duża różnica. No i teraz właśnie już patrzyłem na OLX-ie, bardzo dużo jest kart graficznych używanych 2080 Ti. No chcą się pozbyć gracze tych kart i kupić Amparę. No ja na razie nie zmieniam, ja cierpliwie czekam, aż ceny zejdą w dół. Zobaczycie, jak będą ceny opadać. Dotyczy to nie tylko właśnie kart z tej serii, ale także ceny RAM, SSD polecą w dół i można naprawdę sobie złożyć fajnego ciapka, fajnego blaszaka. Więc czekamy cierpliwie. Ceny na pewno opadną. A my jesteśmy już w naszym punkcie obserwacyjnym i idziemy do góry, żeby się rozejrzeć i co nam tam się odblokuje zaraz. Jestem bardzo ciekawy. No i jestem na szczycie, kurczę, trochę te deski nierówne są. Mam nadzieję, że nie spadniemy na dół. No dobra, rozejrzyjmy się. Pięknie tu jest. Ale to wiecie o tym doskonale, czego można się po tym rezerwacie spodziewać. Okej, zobaczcie, no tu jest w cholerę tych punktów. Zobaczcie, tutaj, tutaj. Holm Zwierolowa to jest naprawdę duże miejsce do zwiedzania. Tam coś się odzywało, ale nie byłem w stanie zlokalizować, bo oglądałem mapę. Zerknijmy może przez dalmierz, co tutaj mamy ciekawego. Kurde. Nic tu nie widzę. No dobra, plan miałem taki, żeby tutaj się cofnąć i iść śladami Czeczuni, a później przy okazji coś może odblokujemy. Poczekajcie, usunę tutaj sobie zaznaczenie. Nie usunąłem. Usunąłem? Teraz usunąłem. Dobra. Możemy iść śladami Czeczuni. A co mamy tutaj najbliższej? No tutaj jakiś punkcik jest. 700 metrów. Dobra, na razie idziemy tutaj tymi śladami. Zobaczymy, co tu będzie się działo ciekawego. A może rzeczywiście jest ta Czeczunia, bo kurczę, chyba że ci żartownisie chcą spłoszyć kogoś. Na przykład mnie. No ale Loft się tak łatwo nie poddaje i idziemy dalej. Zobaczymy. Kurczę, mam trochę mało amunicji. Ale zaraz zobaczmy. Tu mam trochę. No i mam tutaj jeszcze, także myślę, że powinno wystarczyć.
The trail ends here. They were smart enough to cover their tracks.
No ale widzicie, kasa wpadła, 2,5 tysiąca.
Whoever is doing this, we need to warn the locals. I can cover the Nenets. The only other person near you is Georgi Grankin. He's an older man, excellent carpenter, totally harmless. I've marked his cabin on the Hunter mate. Georgi used to be a doctor in Moscow, very prominent.
Dobra, musimy iść.
He gave up the city life to move out here in 1978. He's alone, and he prefers it that way. So don't be surprised if he and his dogs bark at you when you approach.
<laughs> Haha, spoko. Dziadek trochę zdziczał z tego, co tutaj mówi nam Alena. Mamy się spotkać z byłym lekarzem, który od 1974 roku mieszka tutaj jako samotnik. Wyprowadził się z Moskwy i uznał, że życie samotnika będzie dla niego najlepsze, więc może trochę zdziczał i może na nas szczekać, jak sami widzieliście, Alena nam tutaj przekazała. Albo jego psy, albo on sam. Poczekajcie, dziennik misji, ja sobie zobaczę. Ktoś lub coś niszczy okoliczne schroniska. W takich warunkach Alena nie może prowadzić badań naukowych. Ktokolwiek to robi, musimy ostrzec miejscowych. W twojej okolicy jest tylko Georgij Grankin. Udaj się do jego chaty. Podejdź do chaty Georgija Grankina. Dobra, spoko, nie jest to daleko, ale czekajcie jeszcze. Blisko chatki mamy tutaj ciekawy punkt obserwacyjny. Znaczy punkt, nie wiem, czy to jest punkt obserwacyjny. Zobaczymy, co to w ogóle jest. Więc udajmy się tam. Jest to znacznie bliżej, aniżeli do chaty tego naszego dziadka, dziadka Grankina. 400 metrów. Kurde, piżmowiec mi spierdziela, no. Nie jest daleko, może spróbuję go tutaj ustrzelić, gdzie on biegnie. Aha, tu jest jeszcze jakiś. W sumie niedaleko. Nie mam tutaj żadnego wabika na piżmowce syberyjskie, więc będę musiał sobie radzić bez. Póki co może ja się tutaj psyknę, żeby nie był zbytnio wyczuwalny. Nie no, użyję tutaj śrutówki, a nie amunicji snajperskiej. Poczekajcie chwileczkę. Idę sobie w skupieniu i zobaczcie, co moim oczom się ukazuje przede mną. Jest i piżmowiec. Tak jest. Ładny zwierzaczek. No piękny jesteś, ale ja cię zaraz tutaj potraktuję ze śrutówki. Czemu nie? Zobaczmy. Nie strzelałem jeszcze, tak? No, jeden strzał.
I fajny jest ten dźwięk przy zamykaniu luf. W innych strzelbach tego nie ma. I zobaczmy. No to jest nabój kulowy, więc kurczę, w rzeczywistości tego zwierzaczka by tutaj nie było. Byłby tutaj w tym całym rejonie porozrywany. Tak mi się bynajmniej wydaje. Zobaczmy. No, widzicie, nieodpowiednia amunicja, brak trafienia w organ żywotny. No ale dobra, zabieramy. Jest 442 punkty, więc wpadła kasa. Za wykonanie zadania mamy 2,5, trochę jest więcej, ale dobre i to. Bo tamten nam uciekł niestety. Piżmowiec, sami widzieliście, jak spierdzielał. A tu był za krzakach kolejny i udało nam się go upolować. Idziemy tutaj do góry, zobaczyć, co to jest za punkt. A zobaczmy, jaki jest nasz stan konta. O kurczę, sporo kasy. Uzbierało się trochę. No ale póki co nie mamy tutaj żadnych planów na zakupy, bo praktycznie każdy sztucer zakupiony, każda strzelba zakupiona i każda broń krótka również. Jedynie łuki, no ale łukami no grałem kiedyś, no ale kiepsko mi szło. Naprawdę bardzo kiepsko. Indianin ze mnie, no kijowy. <laughs> Niestety. O, tutaj mamy rysia, ale kurczę, zupełnie inną stronę, aniżeli ja idę. Sobie pobiegł ten ryś. Dobra, już jestem blisko tego punkciku. Dobrze, zbadajmy. Trapper. Odblokowaliśmy sobie wiedzę i punkt terenowy. Czekajcie, zobaczmy, gdzie teraz? No teraz akurat musimy iść w stronę tego Gringina. Dobrze ja powiedziałem? Grankina, kurczę, sorki. Idziemy do chaty Grankina. Aha, i jeszcze jedna ważna rzecz, bo większość z was jest tutaj nowa i ja wcześniej powtarzałem w wcześniejszych gameplayach, we wcześniejszych odcinkach, że jeżeli misje będą bardzo trudne, to nie będę ich wykonywał, tylko będę tutaj badał teren. Bo na przykład w Europie, no to olałem taką misję, mianowicie miałem zastrzelić z łuku lisa w małym rejonie. No kurczę, to jest praktycznie niewykonalne. No jeżeli ktoś od początku gra łukami, to wie, jak to wygląda i pewnie wykona tą misję z łatwością. No ale ja tak nie gram, ja nie używam praktycznie wcale łuków. Może kiedyś jeszcze będę używał, zobaczymy. No ale kiepsko mi się grało i po prostu olewałem takie misje. Więc jeżeli misja... Bo tutaj ogólnie Te misje są bardzo trudne. Znaczy na początku są łatwe, ale z biegiem gry, z biegiem fabuły misje są coraz, coraz to trudniejsze. Zresztą pamiętacie przed Kolorado, jak się męczyłem z jednym dzikiem w danym rejonie. Trzeba było upolować 3, upolowałem 2, a okazuje się, że najwięcej ich jest nocą. No i koniec końcem udało mi się upolować dzika fartem. No ale było, sami wiecie, bardzo trudno. Chyba 3 odcinki na to poświęciłem. No ale oczywiście polowałem też na inne zwierzaki, więc nie było aż tak nudno. No ale jeżeli z biegiem czasu będzie coraz trudniej, no to po prostu oleję tę misję, będę tylko odkrywał tutaj te tereny. I przy okazji oczywiście będę polował na zwierzaki. Dobra, tutaj mamy chyba, zdaje się, kolejnego piżmowca. Ja sobie tutaj go po cichutku podejdę, poczekajcie. No i kurczę, nie widzę tego piżmowca. Gdzie on jest? Chociaż był tutaj niedaleko, stąd właśnie wydobywały się te dźwięki. Pewnie mnie już słyszał i spierdzielił, tak mi się wydaje. No nie wiem, sami widzicie, nie widać go wcale. A był przecież niedaleko. Kurczę, ja się obracam i wydaję to odgłos. Zaraz, zaraz, zaraz. A nie, myślałem. Dobra, no ten piżmowiec nam uciekł, nie wiem gdzie jest. Więc może idźmy do tej chaty Grankina. Zobaczymy, co tam jest ciekawego u niego. Nie jest to daleko. Szkoda tego piżmowca, no ale trudno, zwiał to zwiał. Płakać nie będziemy. Chodźmy tutaj. 200 metrów i zobaczymy, czy Grankin tutaj się znajduje. O bodajże co my to mamy zrobić? Mamy ostrzec tego Grankina. Tego samotnika. Może jest w chacie, ale od razu wam mówię, nie będzie go, bo tutaj drugich ludzi nie ma. Jesteśmy tylko i wyłącznie my, no chyba że gramy z kolegą, z przyjacielem, no to tak. Będą jakieś ślady albo jakieś, podejrzewam, wskazówki. Okej, chyba już jestem. Tu jest spoko, bo widzicie, kurczę, wszystkie misje działają, nic się tutaj nie psuje. Kurczę, dużo nam tutaj pozostało do zwiedzenia, ale będę grał też poza odcinkiem, więc nie będzie tak nudno.
This is Georgi's cabin, but why aren't his dogs barking? Move in for a closer look.
Coś nas tutaj zaniepokoiło, a raczej Alenę. Psy nie szczekają, Grankin nie wyszedł nam na powitanie i ta chata wygląda na zdemolowaną. Poczekajcie, tutaj jest?
I don't like this gas canister. Georgi relies on dogs and a sled for transportation. He doesn't need gasoline. Please, check inside.
No dobra.
Empty. Maybe Georgi took his dogs to the village for supplies. Anything unusual there?
Ślady przestępstwa?
Signs of foul play?
O kurde.
Chuchunya feet! And you say they smell like gasoline. Chort. Here I am thinking Georgi is some prankster's victim, but Georgi is the prankster. What is the old man thinking? Please, take a photo to document this for the police.
No proszę, okazuje się, że to Georgi Grankin jest czuczunią i zostawia takie ślady. A może go ktoś wrabia? No kto wie, zobaczmy. Sfotografujemy to, tak jak nam zleciła Alena.
Thank you. So, perhaps old Georgi has lost his mind. I think it's best that you collect any firearms from the cabin before you leave.
No wezmę jego broń, kurczę, jeszcze dziadkowi coś odwali.
That shotgun is old, it's rusty, but if it still fires, it's good for protection against bears.
I chyba mamy...
Well, I need to call the police.
Zaraz.
Thank you for handling this with your usual discretion. Georgi is an old friend of the Nenets. Hopefully he meant no harm. I will be in touch shortly.
Otrzymujesz wyposażenie strzelba Grankina, czyli mamy nową broń.
The state surveyor's office called me today with reports of a trail of blood somewhere in the area I've noted on your hunter mate. Probably a large animal, like a moose or like a bear. See what you can find.
Okej,
Careful out there.
będę uważał, spokojnie. Ale no nie martw się o mnie, ja zaraz zobaczę. To gdzie ja teraz mam iść? Jakieś ślady krwi gdzieś tutaj są w tym rejonie. Aha, tutaj. Kurde. A tutaj nie można nic zrobić? W sensie zapisać gry? No nie, to nie jest moje schronisko i dlatego nic nie można zrobić. No super. Ale wiecie co? Zobaczmy tą strzelbę, którą mamy dzięki właśnie tej misji. Odblokowała nam się, czekajcie, szybka podróż. Pójdziemy do schroniska i obejrzymy sobie strzelbę Grankina, bo to nam się odblokowało. Dobra, zobaczmy sobie tą strzelbę, która nam się odblokowała. Strzelby. Strzelba Grankina. Wcześniej ona była niemożliwa do zabrania. Widzicie, broń tę można odblokować, wykonując misję w Parku Narodowym Medved Taiga. Dobra, ja sobie może ją wezmę, ale zaraz, posiadane to ja już ją mam, tak? Dobra, to w magazynie pewnie gdzieś jest.
No gdzie ona jest? Jest. A nie da się, bo kurde mamy za mało miejsca. Dobra, wersję klasyczną na razie sobie zabiorę stąd i zobaczę tą strzelbę Grankina. Jestem ciekaw, jak ona wygląda. No jest bardzo stara, zaniedbana, ale to na razie nieważne. Zobaczmy. Zobaczmy, jak ona wygląda. Nie, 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 tutaj. O, tak. No rzeczywiście. Stara jest. Ale jest podobna, zdaje się, do tej strzelby, którą mamy na początku grając w The Huntera. Mianowicie, już zapomniałem nazwy. Też jest bardzo fajna. Czekajcie, to jest strzelba... Czekajcie, czekajcie, już wam powiem, która to jest strzelba, którą mamy na początku gry. Chyba to jest ta. Caversham Stewart bodajże. I to jest chyba też ta strzelba, czekajcie. Mhm. Chyba tak, Caversham Stewart. Dwururka. Coś mi się to zdaje, czekajcie, pasujące wyposażenie. No, tutaj mamy 24 kulki i nabój kulowy. Ja chyba użyję sobie właśnie tego Caversham Stewart w następnym odcinku. Będę używał strzelby Grankina. Chętnie ją sobie wezmę. Postrzelam troszkę z niej, ale to już będzie, tak jak mówię, w następnym odcinku. Moi drodzy, jeżeli odcineczek wam się podobał, to nie zapomnijcie dać łapki w górę, jeżeli nie, łapkę w dół, subskrybujcie, udostępniajcie mój kanał i widzimy się już w kolejnym odcinku. Do usłyszenia, wszystkiego dobrego, trzymajcie się, cześć!